Co włożyć do dołka podczas sadzenia porzeczek, aby zebrać owoce wiadrami? Porzeczka dobrze rośnie i owocuje w umiarkowanych szerokościach geograficznych. Z tego powodu większość z nas sadzi ten krzew ze zdrowymi i smacznymi jagodami w swoim ogrodzie. Proces sadzenia tej rośliny jest dość prosty, jednak doświadczeni ogrodnicy znają sposób na zwiększenie plonów. Radzimy, aby podczas sadzenia wsypać do dołka nawóz. W takim wypadku wskazane jest zmieszanie go z ziemią. Warto pamiętać, że skład odżywek dla różnych rodzajów porzeczek jest różny. Na przykład czerwone porzeczki wolą nawozy potasowe, ale krzewy z czarnymi jagodami lubią fosforowe. Doświadczeni ogrodnicy zalecają umieszczenie garści skórek ziemniaczanych w dołku, aby poprawić plony. Wiele osób zastanawia się również, kiedy lepiej sadzić porzeczki. Można to zrobić wiosną i jesienią, jednak większość ogrodników zaleca robienie tego właśnie późną porą roku, czyli jesienią.